Gość Radia Zachód.
Daniel Rutkowski, dzień dobry. Dzisiaj o poranku naszym gościem Waldemar Rusakiewicz, przewodniczący gorzowskiej Solidarności. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam bardzo radiosłuchaczy.
Mamy początek roku, więc możemy jeszcze podsumować miniony. Tematy, które gdzieś zaprzątały agendę Solidarności Gorzowskiej, to jakie to były tematy?
No tematy niewątpliwie zwolnień grupowych w naszym całym kraju, głównie dotykające Pocztę Polską, dotykające PKP Cargo. Patrząc na Gorzów Wielkopolski, PKP Cargo Tabor, z zaniepokojeniem właśnie patrzyliśmy na rozwój tej sytuacji. No niestety, jeżeli chodzi o Pocztę Polską, no jest tam jeden wielki dramat. W zeszłym roku ponad 7 tysięcy osób straciło pracę. W tym roku zapowiadane jest w ostatnich dniach zwolnienie około ponad 8 tysięcy pracowników. No, Poczta Polska była, można powiedzieć, największym chyba pracodawcą w kraju, państwowym pracodawcą, zatrudniającą jeszcze 2 lata temu około 60 tysięcy pracowników. Także tutaj to był niewątpliwie bardzo trudny moment i jest nadal, jeżeli chodzi o Pocztę Polską.
To również trudny moment dla samej Poczty Polskiej, tak? Mówimy o restrukturyzacji, a tak naprawdę o ratowaniu tej firmy.
Tak, obecnie jest to element ratowania tej firmy, bo no, trzeba było cofnąć się do historii, bo w 2008 roku Poczta Polska została przekształcona w spółkę akcyjną. Stąd były nadzieje na wejście na giełdę i napływ, że tak powiem, inwestorów i środków na rozwój tej Poczty Polskiej. No niestety tak się nie stało. W 2013 roku Poczta Polska stała się, że tak powiem, usługodawcą powszechnym dla państwa polskiego, czyli wszelkie usługi dla naszego kraju dokonywała. No niestety nie były to rentowne usługi, musiała dopłacać do tego, stąd między innymi brak rozwoju tej Poczty Polskiej, bo patrzymy,
W tym samym czasie świetnie radziły sobie firmy prywatne, które odnalazły się w nowych realiach rynku. Te ostatnie lata nie były zmarnowane dla Poczty Polskiej. Mówią eksperci, że no działano jak z zamkniętymi oczami po prostu.
znaczy ostatnie lata były <laughs> też bardzo trudne, bo Poczta Polska nie była dofinansowana w ogóle ze strony państwa. Tak jak wspomniałem, usługi były nierentowne, te, które wykonywała Poczta Polska dla państwa, stąd brak rozwoju, dlatego konkurencja rosła. No widzimy z boku konkurencję chociażby w kwestiach paczkomatów. No, od lat Poczta Polska powinna być liderem właśnie w tych paczkomatach. Niestety nie miała środków na taki rozwój. Dopiero ustawa, bodajże 2 lata temu zmieniona ustawa pocztowa, daje teraz możliwość, że środki publiczne będą jak gdyby wzmocnią tą Pocztę Polską. Nas martwi generalnie rozmiar zwolnień tych pracowników. Tu trzeba też dodać, że w Poczcie Polskiej, panie redaktorze i szanowni państwo, Poczcie Polskiej, ja tylko dodam, że tutaj pracownicy pracowali za minimalne wynagrodzenie, czyli te bardzo małe wynagrodzenie.
Przebranżowienie? Jakie będą propozycje dla tego? Mhm.
Brakowało listonoszy i innych pracowników poczty, którzy świadczyli usługi dla społeczeństwa. Także to jest bardzo trudny temat, jeżeli chodzi o Pocztę Polską.
Jeśli chodzi o tematy lokalne, jakie tutaj punkty zapalne widzi Solidarność na lokalnym rynku? Gorzów, okolice, region lubuskie.
Znaczy nie ma aż tak wielkich punktów zapalnych. Nie było żadnych tutaj <laughs> wielkich czy protestów, czy sporów zbiorowych.
Odpukać.
Odpukać i oby ten rok był również taki. Ale był też pozytywy, bo chociażby w Drezdenku, w Urzędzie Miejskim podpisaliśmy porozumienie z nowym burmistrzem Drezdenka, gdzie przez 3 lata nie mogliśmy dojść do porozumienia z poprzednimi władzami odnośnie wynagrodzeń, chociażby w Urzędzie Miejskim, czy innych regulaminów, czy spraw socjalnych. Zostało podpisane porozumienie, jest to pozytyw chociażby taki dla tych pracowników urzędu. Tam uzwiązkowienie Solidarności jest około 90% pracowników i stąd cieszyłem się, że doszło do tego porozumienia.
Mhm. W nowych czasach Solidarność musi troszeczkę przewartościowywać formę ochrony pracowników. To się zmienia?
Znaczy, panie redaktorze, to niewątpliwie nie są łatwe czasy, no bo widzimy o tych zwolnieniach grupowych. Całe szczęście, że Gorzów tak mocno nie dotyka tego. Tutaj w BAM-ie jedynie było zwolnienia pracowników, praktycznie z dnia na dzień 150 osób straciło pracę.
W województwie mamy jedno z najmniejszych, jeśli nie najmniejsze bezrobocie, tak?
No, należy się cieszyć z tych statystyk generalnie, ale rzeczywiście oczywiście, że wypłaty i całe szczęście, że ta płaca minimalna rośnie.
Z drugiej strony są wypłaty. Okej.
Oczywiście nie wszyscy pracodawcy są z tego zadowoleni, no ale widzimy sytuację, jaka jest na rynku generalnie konsumpcyjnym, o tak nazwijmy. I cieszymy się, że ta minimalne wynagrodzenie rośnie i doszło jak gdyby do prawie zbliżenia Rady Dialogu Społecznego z rządem odnośnie wysokości tej minimalnej wynagrodzenia. Ale przypomnę, że to Solidarność. Solidarność zawsze walczyła o tę płacę minimalną, nie tylko płacę stałą minimalną, ale również dla tych, którzy pracowali na umowach cywilnoprawnych, gdzie chodziło o stawki godzinowe, że są już uregulowane te sprawy minimalnych stawek godzinowych właśnie na tych umowach cywilnoprawnych.
Ale tak jak pan mówi, pracodawcy mogą mieć na to trochę inne spojrzenie.
No, zdaję sobie sprawę, no ale zdaję sobie sprawę, że to dla pracodawcy jest to dodatkowe obciążenie, no ale musimy patrzeć też, że to jest obecnie jest rynek pracownika też i też pracodawcy poszukują pracowników, stąd pracownik dlaczego pójdzie do danej firmy?
Szczególnie mniejszych firm. Mhm.
Dlatego pójdzie, że tam jest płaca godna, lepsza płaca jest po prostu, tak?
Lepiej płaci. Ten rok zaczął się od protestu w Warszawie. Protest miał na celu wyrażenie sprzeciwu wobec planowanego wygaszania bloków węglowych w polskich elektrowniach, takich jak chociażby Dolna Odra, Rybnik, Łaziska, Kozienice, które ma rozpocząć się już w 2025 roku.
Protest pokazał, że cały czas ten problem się tli, tak?
Tak, oczywiście Solidarność protestuje od, <clears throat> można powiedzieć, 2011 roku w sprawie polityki klimatycznej generalnie Unii Europejskiej, bo proszę Państwa, no na dzisiaj spójrzmy na nasze opłaty za energię, chociażby elektryczną. Mamy w Polsce jedną z najdroższych energii, można powiedzieć, na świecie. Protest mieliśmy już w maju, mieliśmy protest przeciwko zielonemu, tak zwanemu Zielonemu Ładowi, który wprowadza Unia Europejska. Niestety jest to wielkim zagrożeniem dla i przedsiębiorców, i dla obywateli generalnie. Ta drożyzna, która idzie, opłaty za energię, za gaz, niedługo nie będziemy mogli ogrzewać gazem, bo taka jest polityka klimatyczna. No ja widzę tu wielkie obawy dla pracodawców, dla przedsiębiorców, ale również dla obywateli, że te koszty będą tak niesamowite wysokie, że będzie coraz gorzej. Także ten protest
Obawy, ale jaką widzi pan szansę właśnie na kompromis chociażby?
no kompromis powinien być
Mówimy o tematach nie tylko polskich, ale europejskich, tak?
tak, bo to dotyka Europy, chociażby widzimy, tu mówimy o wygaszeniu właśnie kopalń, wygaszeniu elektrociepłowni, tak jak chociażby elektrowni w Dolnej Odrze, czy w Kozienicach, czy w Rybniku.
Światowych.
To by był między...
Z drugiej strony mamy zapowiedzi powstania elektrowni atomowych, natomiast na to trzeba jeszcze poczekać.
Panie redaktorze, elektrownia atomową powstanie najszybciej za 15 lat generalnie. A co przez te 15 lat? No nie jesteśmy w stanie odnawialnymi źródłami energii zabezpieczyć nasz kraj, naszych obywateli właśnie w energię chociażby elektryczną, co pokazują chociażby ostatnia sytuacja w Niemczech, gdzie otworzono wszystkie elektrownie na węgiel, bo brakuje energii. Jest apel rządu nawet niemieckiego do...
Po wygaszeniu atomowych elektrowni.
Tak, dokładnie, jest apel rządu niemieckiego tego, żeby ograniczyć chociażby w zmywarkach, nie ładować samochodów elektrycznych, no to już idzie w kierunku dramatu.
Mhm.
Tu tylko chcę dodać, że Solidarność właśnie protestowała przeciwko temu w maju ubiegłego roku. Zbieramy podpisy pod referendum, które ograniczy ten zielony nieład w naszym kraju. I stąd między innymi
A czy te protesty nie były za mało słyszalne? Bo dzisiaj wszyscy przypominają, że no, to premier Morawiecki podpisał dokumenty, prawda? Zgodził się na Zielony Ład w naszym kraju. Nie zabrakło tej komunikacji?
Solidarność protestowała również za poprzedniego rządu.
Jeśli dzisiaj są protesty.
W 2022 roku energetycy protestowali i przez lata protestowaliśmy przeciwko właśnie temu Zielonemu Ładowi. Chcę tylko dodać tak, że zleciliśmy opracowanie Takie właśnie na temat Zielonego Ładu profesorom, nie politykom, nie związkowcom, tylko profesorom, którzy rzeczywiście ostrzegają, że w takiej wersji ten Zielony Ład no, doprowadzi do pewnej dramatu gospodarczego. Nie tylko w naszym kraju, bo to widać i w całej Europie, widać, że przedsiębiorcy poza Europę wyjeżdżają, tam oczywiście nie psują <laughs> klimatu i powietrza, no w cudzysłowie oczywiście.
Ta dyskusja przechodzi przez Europę, tak. I na koniec, 30 stycznia przewodniczący Piotr Duda, przewodniczący Solidarności z wizytą w Gorzowie, tak? W jakim celu?
Tak, zaprosiliśmy przewodniczącego Piotra Dudy, przewodniczącego Solidarności na obchody 10. rocznicy śmierci kapelana Solidarności, księdza prałata Witolda Andrzejewskiego, który był 35 lat od 80 roku naszym kapelanem Solidarności. Oprócz tego będzie spotkanie z związkowcami, nie tylko. Zapraszam wszystkich na takie spotkanie 30 w Bibliotece Wojewódzkiej w Gorzowie o 10:30. Będziemy mówić o sprawach związkowych, ale też o wszystkich sprawach, które dotyczą wszystkich naszych mieszkańców, chociażby Gorzowa czy Polski.
Czyli taka wizyta robocza po części.
Wizyta robocza, tak.
To też 30 w Gorzowie Dzień Pojednania i uderzenie w dzwon pokoju.
Tak jest. No 30 no, powinniśmy się pojednywać <laughs> cały czas generalnie. Tego pojednania no, nieraz brakuje nam w społeczeństwie. No ja myślę, że na ten nowy rok obyśmy jak najmniej mieli tych sporów właśnie, żeby następowało właśnie to pojednanie.
Czyli jak najmniej pracy dla Solidarności życzyć.
Bo znaczy, jak najmniej pracy, nie, pracy zawsze jest dużo, ale myślę spokojnego roku i myślę, że w szczególności dla pracowników i również dla pracodawców, bo to my wspólnie musimy ciągnąć ten wózek.
Waldemar Rusakiewicz, przewodniczący gorzowskiej Solidarności, gościł w studiu Radia Zachód. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję radiosłuchaczom.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.